Świętego Mikołaja od 14 lat mniej więcej. To wtedy właśnie moja przyjaciółka zaprosiła mnie do akcji Gwiazdor i wtedy właśnie udało mi się przygotować, pomóc świętemu Mikołajowi przygotować paczki dla 50 dzieci. To było 14 lat temu. Następnie rok w rok kontynuowałam tą tradycję. I teraz mam dla Was zagadkę. Powiedzcie, jak sądzicie, do ilu dzieci trafią paczki dzięki akcji Gwiazdor w tym roku? Więcej niż 800? Więcej niż 1500? Więcej niż 2000? Nie wiem. O, bardzo blisko, bardzo blisko, jeszcze 10 tysięcy nie ma, ale uwaga, 9612, mniej więcej tyle dzieci dostanie prezenty dzięki akcji Gwiazdor. I tak, słuchajcie, na czym w ogóle polega ta akcja? To tak jak wcześniej było powiedziane, po pierwsze, fajnie jest pomagać, tak? I świętemu Mikołajowi byłoby bardzo trudno odpowiedzieć na wszystkie listy na dzieciom na całym świecie. Więc na tym polega akcja, że dzieci piszą listy do świętego Mikołaja, a ja po prostu staram się szukać elfów, które pomagają świętemu Mikołajowi realizować te prezenty. W tych listach są bardzo różne prezenty, bo dzieci, każdy z Was myśli o różnych rzeczach, tak, innych rzeczach. No i jakby celem jest, aby dokładnie dziecko dostało to, o czym sobie wymarzyło. I teraz tak. Jak ja się tutaj znalazłam? No bo 14 lat, a jestem tutaj po raz pierwszy. No więc dowiedziałam się o tym, że jest TPD w Brzegu. Później poznałam panią Agnieszkę. A ja współpracuję z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci od ponad chyba 12 czy 13 lat. Kto zna Towarzystwo Przyjaciół Dzieci? Malutko, malutko, oj, powinniście lepiej poznać tą organizację, od razu wam powiem, bo to jest organizacja, której główną misją jest działanie na rzecz dobra dzieci. To są przecudowni, przekochani, przewspaniali ludzie, którzy opiekują się dzieciakami, zapewniają im posiłki, często zapewniają im kolonie, generalnie dbają o najbardziej potrzebujące dzieciaki w całej Polsce. W mojej akcji ja współpracuję z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci z całej Polski. Koszalin, Konin, Legnica, Kluczbork, Międzychód, Złotów, nie wiem.
Bydgoszcz. No i w taki sposób po raz pierwszy trafiłam do Brzegu, bo wiedziałam, że tutaj była straszna katastrofa, powódź i sobie pomyślałam, kurczę, na pewno tutaj są jakieś dzieci, które też zostały dotknięte powodzią i dlatego dowiedziałam się w ten sposób o pani Agnieszce i w ten sposób dotarłam do Was. Na początku, pamiętam, pani Agnieszka prosiła o 50 listów, tak, potem zachęcałam ją do coraz więcej. Efekt jest taki, że w tym roku udało nam się dla powiatu Lewina Brzeskiego przygotować 580 paczek dla dzieciaków, dlatego podzieliliśmy to na 3 tury. Także ja tylko chciałabym zachęcić do tego, żebyście zapoznali się z tą organizacją, z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci, bo tutaj są wspaniali, cudowni ludzie, którzy działają na rzecz dobra dzieci. Ja po prostu uwielbiam, kocham TPD, tak? W ogóle sobie pomyślałam, że chyba wymyślę taki znaczek I love TPD z takim sercem po środku i to będzie tyle. Także to tyle, jeżeli chodzi o mnie. Czy macie jakieś pytania do mnie? Dobra. <laughs> Chcemy paczki, prezenty. Za chwilę będziecie mieli. Teraz